Rozgrywki wchodzą w decydującą fazę. Przed nami siódma kolejka rozgrywek, kolejka korespondencyjnych wyników. Pierwsze z bardzo ważnych spotkań ligowych zarówno dla Warty Poznań, jak i LKS-u Gąsawa. Drużyny walczą o bezpieczne miejsce w tabeli. Zapowiada się mecz o przetrwanie ligowe. Na gorącym gnieźnieńskim terenie zmierzą się wicelider AZS AWF Poznań ze Startem 1954 Gniezno, akademicy z nieprzerwaną passą zwycięstw na najlepszej drodze do zdobycia tytułu i Start chcący zatrzeć blamaż po meczu z Grunwaldem. Walka o punkty. LKS Rogowo, Grunwald Poznań. Grunwald chce pozostać w grze, jedzie po zwycięstwo. Czy bombardierzy i tym razem zgrali celowniki, czy LKS sprosta, okaże się niebawem. Politechnika Poznańska, Pomorzanin Toruń. Pomorzanin lider tabeli, chcący pozostać w grze o mistrzostwo, to spotkanie musi wygrać i to wysoko. Czy zawodnicy Politechniki pokuszą się o pierwsze zwycięstwo w tych rozgrywkach, okaże się. Ukształtowała się tabela ligowa. Na jak długo okaże się po nadchodzącej już siódmej kolejce ligowej, na którą Państwa zapraszam, Mariusz Stypczyński.